sprawiedliwości. Właśnie, ale proszę mi dać dokończyć. Proszę nie przerywać. Proszę nie przerywać. Ja panu mówię prosto w oczy, że ja złożę zawiadomienie Bardzo prosiłbym Bardzo prosiłbym ciszej i zmierzać do końca. Proszę państwa, główny inspektor sanitarny, sanitarny twierdził, że procesy produkcji żywności są sprawą producenta. Panie inspektorze, wysokie jaja po prostu robicie z konsumentów i y, panie przewodniczący ja zapraszam wyjazdową sejmową komisję rolnictwa do szpitala y, onkologicznego na Dolny Śląsk państwo zobaczycie ile tych chorych dzieci na raka jest ile tam ludzi jest chorych na raka minister Jurgiel dopuścił możliwość stosowania randapu w Polsce gdzie wszystkie kraje tego zabraniają proszę państwa mamy masową umieralność mój kolega akurat jest właścicielem zakładu pogrzebowego i jednocześnie patologiem. Proszę Państwa, jak otwiera zwłoki, to mówi, że przerażający widok jest. Umieralność od 30 roku do, 50, do 57. Czy Państwo sobie zdajecie sprawę, o czym my tutaj rozmawiamy? O bardzo poważnym, o po, o bardzo poważnym procesie. Pan premier Morawiecki w strategii zrównoważonego rozwoju, kiedy to Prawo i Sprawiedliwość szło do władzy, zapisał Agencję Bezpieczeństwa Żywności. Gdzie dzisiaj to jest? Co żeście jako parlamentarzyści Prawa i Sprawiedliwości zrobili przez 4 lata? Oszukaliście rolników, oszukaliście konsumentów, oszukaliście Polaków. I dzisiaj, dzisiaj taka jest rzeczywista prawda. Dziękuję okay. bardzo. Pan inspektor będzie chciał się odnieść? Proszę bardzo. Bardzo odnieść do...